Serce, w końcu do Ciebie dotarłem. Czas odpalić sfery. Pierwszą moją zagraną kartą w tej potyczce będzie UNBOXING, a dokładnie UNBOXING Slay the Spire. Na początek instrukcja. Ciekawostką jest to, że wejście do tej gry dla osób grających wersję cyfrową będzie znacząco łatwe, bo tutaj naprawdę wiele rzeczy się pokrywa ze sobą. Ale pod instrukcją mamy spis ulepszeń i przedmiotów. W tej księdze znajdziemy wszystkie ulepszone karty, że nie musimy je wyciągać z koszulek, sprawdzać sobie, jaka jest strona ulepszona, tylko wszystko mamy wypisane tutaj. I mamy jeszcze przewodnik przechowywania, który powie Wam, jak dokładnie poukładać wszystko w pudełku, żeby wszystko miało dobre miejsce. Teraz mamy jedną planszę z żetonami. Nie ma ich tutaj za dużo, ponieważ w tej grze jednak skupiamy się na kartach. Znajdziemy tutaj wszystkie możliwe żetony dostępne w naszej grze Slay the Spire. Mamy tutaj żetony tarczy, monet, zatrucia, wrażliwości, osłabienia, monet o nominale jeden, mniejsze tarcze. Tutaj mamy żetony, z których będziemy układać naszą planszę główną, naszą ścieżkę, więc one będą za każdym razem inaczej ułożone, bo je układamy losowo, co zwiększa nam oczywiście regrywalność. Mamy żetony siły, kolejne trucizny, sztylety naszego cienia, cuda obserwatorki. Tutaj mamy jeden specjalny żeton jeszcze, który odblokujemy sobie później razem z naszymi wyniesieniami. Oraz mamy jeszcze trzy klucze, które pozwolą nam dojść do aktu czwartego. Pod żetonami znajdziemy pojemniczek, w którym bez problemu później wszystkie wyciśnięte żetony możemy posegregować, aby nic nam nie latało ani nie krzątało się po woreczkach strunowych. Mamy teraz dwie plansze główne. Pierwsza jest do aktu pierwszego, dwustronna, ponieważ w ten akt zagracie zapewne najwięcej razy, a także mamy dwustronną drugą planszę z aktem drugim oraz trzecim. Nadszedł czas na planszę gracza. Jak w grze cyfrowej mieliśmy cztery postaci, tutaj mamy tak samo. Oczywiście mamy naszego cienia, mamy obserwatorkę, mamy naszego pancernika oraz mamy defekta.
Wszystkie plansze są asymetryczne, mają inne umiejętności, defekt ma tutaj miejsca na swoje sfery, pancernik ma więcej życia, obserwatorka ma tutaj miejsce na swoje postawy do zmieniania oraz cień, który ma swoją specjalną umiejętność. Teraz czas na małą ściągawkę, ponieważ mamy tutaj planszę z przebiegiem całej rundy, z opisem wszystkich ikon, jak działa osłabienie, wrażliwość, siła. Tutaj mamy wytłumaczenie wszystkich ikon, które znajdują się na planszy głównej, a z drugiej strony mamy jeszcze oczywiście nasz sklep z miejscami na artefakty, mikstury i tutaj mamy jeszcze koszty innych rzeczy do kupienia w sklepie. Tutaj tak samo możemy zobaczyć jeszcze planszetkę z ilością życia dla elit, dla bossów, gdzie będziemy sobie zaznaczyć to kostkami. A jak już wspomniałem o kostkach, to mamy je tutaj w czterech różnych kolorach. Mamy czerwone, takie standardowe, używane do rejestrowania właśnie życia, do zaznaczenia różnych rzeczy na kartach. I mamy trzy w innych kolorach dla postaci defekta, mówiąca nam o sferach, czyli żółta gromu, niebieska mrozu oraz fioletowa ciemności. I w górnej warstwie zostały nam jeszcze dwa elementy, czyli pochłaniacz wilgoci jako dodatkowy. Mamy naszą kostkę, która będzie definiować, jakie umiejętności z kart i czy w ogóle będą się jakieś umiejętności odpalać oraz co będą robić poszczególni przeciwnicy w rundzie. Oraz mamy jeszcze nasz pionek buta, który będzie nam mówił, w którym miejscu dokładnie jesteśmy teraz na planszy głównej. Ściągamy teraz warstwę górną i możemy zobaczyć w tym momencie serce tej gry, czyli karty i koszulki. Ale zanim przejdziemy jeszcze do kart, to mamy tutaj cztery figurki przedstawiające każdą grywalną postać w tej grze. Ja teraz potwieram wszystkie karty z folii, żeby przyspieszyć nieco proces unboxingu, więc widzimy się za chwileczkę. Wszystkie karty pootwierane, a było tego tutaj naprawdę trochę, ponieważ w tej grze, jak dobrze kojarzę, to mamy ponad sześćset kart i do tego pięćset koszulek na nie. I od tych koszulek zaczniemy. Jak możecie ło, zobaczyć, to tego jest pyk, tyle, tyle i jeszcze tyle. I to wszystko są koszulki do tej gry z logiem, więc w której grze macie tyle koszulek w środku? Ja nie kojarzę, chyba to jest jedyna taka gra. A dlaczego w tej grze potrzebne są koszulki? Ponieważ większość kart w tej grze jest dwustronnych, większość kart ma swoją stronę ulepszoną, więc my w tym momencie bierzemy właśnie taką koszulkę, wyciągamy kartę z niej, przekładamy na drugą i w tym momencie widzimy na przykład, że taka karta jest ulepszona, ponieważ jej zwykła strona została zasłonięta przez logo Slay the Spire. Kolejnym elementem jeszcze niekarcianym są nasze koszulki. I jak możecie zobaczyć, mają one tutaj różne ikony, z tego względu, że służą one do zapisywania rozgrywki pomiędzy aktami oraz koszulka z kłódką, służąca do przetrzymywania zablokowanych jeszcze elementów. Ponieważ w tej grze nie mamy wszystkiego dostępnego od razu, tylko dopiero z czasem je odblokowujemy. I tutaj przykładem tego na przykład są te karty.
Takie większe z napisem stop. Tego niestety Wam nie mogę pokazać, bo nie chcę zaspoilerować, co w środku się znajduje. Takich talii mamy kilka w tym pudełku i więc za chwilę do nich też przejdziemy. Pierwsze karty, jakie Wam zaprezentuję, są to karty do aktu pierwszego. I jak w każdym akcie mamy ich tutaj kilka rodzajów, na przykład tutaj mamy karty wydarzeń, następnie mamy karty elit, karty przyzwańców oraz karty naszych standardowych przeciwników. Taka sama sytuacja jest z kartami aktu drugiego, czyli tymi niebieskimi. I nie może być inaczej, te najbardziej niebezpieczne czerwone karty aktu trzeciego. Jeśli jesteś fanem gry cyfrowej i widząc tych wszystkich przeciwników, wydarzenia, które są Wam już tak naprawdę dobrze znane, to naprawdę poczujecie się jak w domu. Ale przechodząc dalej, mamy teraz karty nie za fajne dla graczy, ponieważ mamy tutaj na przykład klątwy, mamy tutaj statusy, które mogą być dwustronne, raz z tej strony, raz z tej strony, zależy jakie umiejętności ma przeciwnik, oraz mamy jeszcze tutaj oszołomienia, które nam trochę będą zapychać nasz deck, ponieważ ta gra to jest jeden wielki deck building. Teraz mamy dwie talie, no których Wam niestety nie pokażę, ponieważ tu mamy jeden stop i to są karty wyniesienia, które będą utrudniać nam trochę rozgrywkę, jeśli będziemy tego chcieli. Będziemy sobie odblokowywać kolejne takie poziomy wyniesienia i nowe karty będą właśnie wkraczać do rozgrywki. Tam będą trudniejsi przeciwnicy, może inne wydarzenia. Sam nie wiem, bo tego jeszcze dokładnie nie odkryłem. I mamy jeszcze drugą talię z napisem stop i mamy tutaj karty do odblokowania dla naszych postaci między innymi. Teraz mamy tutaj separatory, aby wszystko było widoczne od razu, co jest w którym miejscu w naszym pudełku. A także znajdziemy mniejsze separatory na mniejsze karty, które także są w tej grze. A jak już wspomniałem o małych kartach, to przejdźmy teraz właśnie do nich i mamy ich tutaj kilka rodzajów. Mamy pryzmaty, mamy kartę do trybu solo, mamy artefakty bossa, mamy różnego rodzaju eliksiry oraz zwykłe artefakty. A jak były mniejsze karty, to teraz może zobaczmy te największe w pudełku. I mamy tutaj naszych bossów oraz jego przyzwańców. Zbliżamy się już do kluczowego momentu, czyli do kart graczy, ale przedtem jeszcze mamy karty błogosławieństwa New, Neo, jak zwał, tak zwał, ja mówię zawsze New, które mówią nam, z czym zaczynamy rozgrywkę. Mamy jakieś standardowe tutaj na czerwono, co dostajemy zawsze i możemy sobie wybrać jedną z trzech opcji. I te karty są różne oczywiście.
No i mamy nasze karty graczy. Przejdziemy je w kolejności takiej, jak się odblokowywało postaci w wersji cyfrowej i oczywiście każdy taki deck danej postaci jest podzielony na trzy rodzaje. Mamy karty szare, czyli te początkowe, mamy karty z czarną obwódką, czyli takie standardowe oraz mamy jeszcze nasze rzadkie karty legendarne, jak zwał, tak zwał, te po prostu najbardziej wypasione. I na pierwszy ogień idzie nasz pancernik. Drugą postacią i zarazem drugą w mojej osobistej topce jest nasz cień, czyli zielona postać, która bazuje tutaj na przykład na sztyletach albo truciznach. Czas na defekta, czyli ziomeczka od sfer. I tak, to jest moja ulubiona postać i w planszówce, i w wersji cyfrowej. I została nam jeszcze obserwatorka, czyli ostatnia postać do odblokowania w wersji cyfrowej i najtrudniejsza postać do ogarnięcia jej. Ale pamiętajcie, że te karty, co wam właśnie teraz pokazałem, to nie są wszystkie karty postaci, ponieważ część z nich jest w talii, która jest zablokowana, więc karty dopiero będziecie odblokowywać z każdą kolejną rozgrywką. I tak się prezentuje Slay the Spire gra planszowa. Niesamowite, naprawdę, jak można odwzorować grę cyfrową na planszy, jak to można przenieść. No, dla mnie, to jak już wspomniałem kilka razy na live'ach, nie live'ach, jest to dla mnie top jeden tego roku. Raczej na pewno wątpię, żeby cokolwiek to przebiło. Ta zawartość tutaj, odwzorowanie, to po prostu jest jedno wielkie, niesamowite pudło. I ja z tego miejsca bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Sprawdźcie ten tytuł, bo naprawdę jest warto. Nawet jeśli nie graliście wersję cyfrową, to spodoba wam się to. Po prostu jestem prawie przekonany, że większości graczy się to po prostu spodoba i będą pod wielkim wrażeniem. Zachęcam do napisania komentarza, zostawienia subskrypcji i widzimy się przy kolejnym materiale. Wielkie dzięki, cześć!